Po ośmiu latach nadchodzi coś, czego jeszcze nie widzieliśmy w Fortnite. Simpsonowie. Jest to zupełnie nowość w multiversum Fortnite'owym, dlatego dziś zamierzam to sprawdzić i zobaczyć, o co w tym chodzi. Stawiam sobie wyzwanie, żeby wbić najwyższą możliwą rangę w godzinę. Będzie to pierwsze moje zetknięcie z tym sezonem, jestem bardzo podekscytowany, bo wiem, że od tego sezonu i przyszłego rozdziału, który będzie w grudniu, zależy przyszłość Fortnite'a. Jesteśmy w momencie, który będzie decydujący dla tej gry, dlatego wiem, że deweloperzy na pewno przykładają się jak nigdy, dlatego jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Dlatego koniecznie oglądajcie cały ten odcinek, żeby poznać moją opinię na ten temat. Przede wszystkim subskrybujcie ten kanał, bo to jest mój drugi kanał i pamiętajcie, że jeżeli będziecie kupowali coś w sklepie Fortnite, wpisujcie mój kod twórcy, czyli kebciokod, będzie mi bardzo miło. A teraz przejdźmy do odcinka. Dobra, i mamy to intro, mamy to intro! Ej, tak szczerze jaram się. Ło, ej, to jest taki clean, wiecie, jak ja lubię montować, kocham w ogóle takie rzeczy. To jest dla mnie imponujące. Dobra, słuchajcie, gdzie lecimy pierwszą? Co ja mam? Mapę całą odkrytą? Jaka to mapa jest ogromna, jak się kliknie mapę. Dobra, ej, lecimy na elektrownię jądrową Springfield. Jedziemy na to, na pełnej. Dobra, słuchajcie, widzowie, i tak samo startujemy stoper, zobaczymy, jak, jaką rangę wbijemy w godzinę. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, jak oceniacie cały ten sezon po obejrzeniu tego materiału. I przede wszystkim pamiętajcie o wpisaniu mojego kodu twórcy, czyli kebciokod w sklepie Fortnite. Będzie mi bardzo miło, jeżeli wam się podoba to, co robię. Pamiętajcie o wsparciu mnie. Dobra, słuchajcie, lądujemy. Pierwsza nasza gra. Ty, ej, mega dobrze to wygląda, te szyby. Ja, ej, jaki kozak to jest! Co jest? Ej, jeszcze w Fortnite takiej miejscówki nie było. Ta gra ma tysiąc lat i jeszcze takiej miejscówki nie było. Ej, mimo to, że nie oglądałem nigdy prawdopodobnie Simpsonów, to jestem strasznie podjarany, bo jakby tyle, ile rzeczy było w internecie o tym, ile jakichś różnych przeróbek, memów i tak dalej, to to jest kurczę niesamowite. I szczerze jaram się tą kolaboracją. Ja muszę to przytryhardować, czemu ja nie zbieram macy, ja stary gram, jakbym grał no builda. Ty, ja mam mojego psa! Dawaj tutaj z tym Jake'im, ja go nazywam Jake. Ty, patrz, normalnie jest tutaj mój piesek. Ej, my to tryhardujemy, gra moje World Cupa, stary. Nie ma opcji, że moja pierwsza gra będzie zakończona na top dwadzieścia dziewięć. Ja to tryharduję, stary. O a ty, nie mam pojęcia, skąd on mi to dał. Nie mam pojęcia, skąd on mi to dał. Ej, co tu się dzieje? Tu jest jakaś afera, ty! Chłopie, pomóż mi ten! Z tym chłopie Jake'im. Stary, jak Homer zobaczy, co my odwalamy Springfield, to nas chłopie zakutkuje, nie? Widzowie, dajcie znać, czy w ogóle kiedykolwiek oglądaliście Simpsonów. Jestem ciekawy waszych w ogóle tutaj, kurde, jakichś doświadczeń z e, tym serialem animowanym. Dobra, a jest afera fest, nie? Stary, ten loot pool tu istnieje. E, prawdopodobnie tego skina w ogóle otrzymał od Epica. Nie, czy on jest w kadecie bojowym. Jeżeli tak, to bardzo dziękuję Epic Games. I jestem trochę wtedy pod wrażeniem, bo ja się tego nie spodziewałem, ale tak ludzie w lobby reagowali na mnie, on był, był jakiś niesamowicie rzadki ten skin. Dobra, ej, nie mam pojęcia, co się dzieje. O, a, ty, to jest jakiś pros, ale jest lipa. Nie! Trzecia minuta gry i my dostajemy Golda dwa! Ej, dobra, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Druga gra i mamy pięćdziesiąt trzy osoby w lobby. Ogólnie te lobby mają być na osiemdziesiąt. Więc jestem trochę zaskoczony, ale słuchajcie, lądujemy tutaj na głównej miejscówce, zobaczymy, co tu się wydarzy. Ja pierdzielę, coś, że dużo osób jedzie. O kurde. Dobra, patrzcie to, jak tą głowę zniszczymy. Ty, co jest? Dobra, dawaj mi to, chłopie. O, jest, jest! Patrzcie, tu mamy normalny hełm, mamy hełm!
Co jest? Muza mi leci! Ale Hollywood! Widzowie, niesamowite co jest. Ej, szczerze, mega się jaram tym sezonem. Uważam, że to jest dobra rzecz. Ja uważam, że tego Fortnite potrzebował. Nie mam pojęcia dlaczego, ale jestem podjarany. Ej, to jest jakiś... Co to jest? Super, chłopie, jakiś Hollywood. Co mi to dało? Ej, to mi dało kewa? Czy mi się wydaje, bo ja nie ogarnąłem. Ej, jestem jakiś co najmniej dziwny. Ej, dobra, zbieram masy, to jest dużo osób na tej miejscówce. Tylko ja chyba wiedziałem o tej głowie. Mam wrażenie, że za kilka dni tylko na to ludzie będą latali. O, w końcu mam normalną pompę, dobra. Zarąbiście, tego potrzebowałem. Ale wracając do tego, to faktycznie mam wrażenie, że tego Fortnite potrzebował, bo to jest strasznie fun to play. Nie dość, że to jest takie w ogóle świeże, to wydaje się to strasznie w ogóle przyjemne do gry. Ale zobaczymy. To są typy. O, o, ty patrz to. Co ta ryba robi? Ona coś robi? Ona mi daje zerowy punkt, ja mogę teraz uciec. Dobra, chłopie, jedziemy stąd normalnie, ja chcę zwiedzić tą mapę. Daj mi tego tro trochę tego kamienia. O kurde, jaki to jest brick dobry. Ej, szczerze, jestem ciekawy bardzo, jak będą wyglądały turnieje na tej mapie. To będzie jedyne w swoim rodzaju. W ogóle widzowie, dajcie znać, czy chcecie, żebym grał turnieje w tym sezonie. Ja ogólnie miałem właśnie mniej teraz turniejów grać, bo bardziej chciałem się skupić na filmach, ale ogólnie jeżeli byście chcieli zobaczyć jakieś turnieje, możemy spróbować to połączyć i po prostu robić content na, na turniejach. Ej, ta głowa jest taka epicka. Czekaj, bo to jest w ogóle mityczne. W ogóle jak to się nazywa? Ochrony chem? Jeb dicha, ty jeb dzicha jakiegoś. Co tu się dzieje, ty? Ej, patrz, jakie krzaki są dziwne. Ty normalnie, chłopie, ty jesteś w krzaku i cię widać, ty. Jaka afera? Ej, w ogóle jakie niebo jest. Ej, jestem jakiś dziwny, ja się jaram wszystkim po prostu, nie wiem, ale dla mnie to jest takie świeże. Ej, co? O kurde, co jest, ty? Co jest, ty? A tu, dobra, chłop na tej rybie chyba był. Ty, patrz, patrz. Chłopie, psami byś zastrzelił. Chłopie, ja mu zaraz tego zjeb zdzicha walnę z dynki, to zobaczcie, co się, kurde, tutaj stanie z nim. Kolega co skacze do nas. Zwiedzam tą mapę, jakbym był jakiś bambikiem z pierwszego sezonu. Dobra, osiem osób żyje i patrzcie, jaka mała strefa jest, kurde. Ty, patrzcie, mam tu typa, o, ma balony jakieś, co tu się dzieje? Ja pierdzielę, się mega boję bić w ogóle. Dobra, idziemy na pewno w tego typa. Ale misa zrobię. Patrz, co on przejął, chłopie, high granda na, nade mną. Dostał sto dwadzieścia, jaką pompę dałem mu mocną. O kurde, co jest? Jak on to zagrał nietypowo. Dostał sześćdziesiąt. Dobra, ja go ownuję, chłopie. Tylko ja mam problem, że nie mam ammo. Ja pierdzie, jaką pompę mu dałem za zero. Chłopie, dawaj tego typa, on już jest mój. Chłopie, dasz zero H P, ty powinieneś być stary już moim fragiem. Dawaj tutaj, chodź z tym typem. Dobra, leży ziomek. Ej, prawie coś się włożyłem ogólnie. Nie wiem dlaczego, ale mega się stresowałem w trakcie tego fighta. Dobra, piję tego biga. Mamy tu w ogóle fioletowego skara, ty nie jest ziomek i olut. Ej, to jest slap, tak? To jest slap, tak, idę go zobaczyć. Ej, to jest ten! Chłopie, Slurp, normalnie firma, tutaj produkcja, stary, to jest Hollywood, to się Slurp robi. Dobra, to jest dobre. Kurde, ej, fajna będzie to mapa. A no dobra, czekajcie, bo tu musi do strefy zrotować. O, fuck, ta strefa bije po jeden, taka strefa bije po jeden. Przecież w tej strefie to można siedzieć ze sto lat. Dobra, to jest akurat średnia. Ej, krzakobomby są, co jest? Takie itemy to są dziwne. Ej, trzy osoby żyją, będzie nasz pierwszy win. No jestem ciekawy w ogóle, która jest minuta naszego tutaj wyzwania, szesnasta. Jestem bardzo ciekawy, jaką rangę wbijemy, bo to wiecie, te gry są mega dynamiczne, więc to nie będzie wyglądało tak jak na zwykłym Battle Royale'u. Że maksymalnie jak wbijemy rangę, to trzy rangi, to naprawdę można sporo rang chyba wbić, tak mi się wydaje, ale no nie, może się przeliczę. Ej, w ogóle strefa jest nowa, co jest? Oni zmienili design tej strefy. Ale dobra, w sumie się nie dziwię. Ej, mamy typa, patrzcie to.
Dostał dziewięć... O kurde, to on jest jakiś dobry, on jest jakiś nabity. Dobra, to triple edytuję, chłopie. Chodź tutaj z tym typem. Ja się mam nie bać. Ej, w ogóle czekaj, bo ja mam wrażenie, że heada nie mogę dostać. Ja bym chciał to przetestować. Ale nie będzie mi chyba to dane, bo gość tutaj ucieka, bo tu jakiś typ z prawej strzela. Co tu się w ogóle dzieje za Hollywood, nie? Patrz to, w ty normalnie fight, nie? W ogóle widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę i jak będziecie kupowali kartę, to z kodem kebciokod. A ja nie mam kopie tego, nie mam tego, nie miałem kopie maców, nie? Co ja odwaliłem? Stary się tak freebuildowałem, że maców nie miałem po sekundzie, nie? Ja pierdzielę, dobra, ej, teraz taką presję mam na sobie, żeby to wygrać. Mam tak dobry ekwipunek, że jak to przegram, to jest lipa, nie? Dobra, musimy szybko tą grę skończyć, bo ta ranga jest naprawdę istotna. Ej, farma! O, wow. Ej, mega cool to jest. Szczerze, mega fajnie to wygląda. Ja się bałem, że to takie rysunkowe nie będzie wyglądało najlepiej, ale osobiście uważam, że jest mega, kurde, świeże to. I powalone dla mnie jest to, że to jest jakiś taki styl Fortnite'owy zachowany w tym wszystkim. Naprawdę to musiało być bardzo trudne. Powinniśmy docenić tutaj tych ludzi, którzy to rozkminiali, bo to naprawdę musiało być niezłe wyzwanie. Ty, co to jest? O co z tym chodzi, chłopie? I ty, o kurde! Ty jak w G T A San Andreas normalnie walimy, zaznaczamy terytorium gangu. Chłopie, to nie, że to tamto. I rozbijamy szyby, stary, robimy tu hałas, napad robimy. I tu możemy kupić za golda, dobra, a jak to rozbijemy, to wypada i to byłoby dobre, ale no nie, nie, nie wypada. I dobra, ten gość gra World Cupa, nie, jak nic. O, widzę go już. Chciałem go spisować, ale nie czuję się na tyle formie, żeby go pisować. Po prostu go zabiję normalnie bam bambikiem. Dobra, ma snajperkę, ty. On jest jakiś nabity. Jak on mi dał stówę takiej odległości? Co on ma za sprzęt? Chłopie, on do kibla wskoczył. On jeszcze mi drzwiami tutaj machnął, stary, przed oczami. Ej, dobra, to jest crazy fight, nie? Patrzcie to. Ja pierdzielę, mogłem go zabić. O fuck, o fuck, ten jeszcze prawie fall damage padłem, nie? Kopią w strzaka, próbuję do niej strzelać. Chodź z tym bambikiem. O kurde, ma jakąś pompę, która bije sto z dwudziestu metrów, nie? Dałem mu z kraka. Ten gość jest taki nabity, ma taką pompę, że może mnie chyba zdjąć z tej odległości. To jest w ogóle beka. O, o kur... A co jest? Nie, co jest? Co jest? I przeżyłem to! To da się przeżyć! Ej, what the fuck, gość mnie wysłał w kosmos! Ej, gość gra World Cupa, to jest niesamowite. Patrzcie to, ja w ogóle nie mam tego, nie mam jak rotować. On ma ten rewolwer mocny. On ma tego mityka, to jest chyba tego, Homera. Dobra, wygrałem to, nice! Let's go! Dobra, widzowie, zobaczymy, jaką będziemy mieli rangę. Mija dwudziesta czwarta minuta challenge'u. Jestem ciekawy, ile będziemy mieli procent. Złoto trzy wbiliśmy i wbiliśmy do tego trzydzieści trzy procent. Dobra, nice, lecimy dalej, od razu dajemy ready. Dobra, i kolejna gra. Jesteśmy sami chyba na miejscówce. To jest jedna z większych miejscówek, jesteśmy tutaj chyba sami. Wjeżdżamy na P N. Ej, w ogóle jara mnie to, że są takie domki. Dobra, mnie w ogóle wszystko jara, to jest, jest beka. Ej, domek na drzewie, ale jaja, dobra, jaki to jest w ogóle vibe. Powiedz, że można na to wejść. Ja pierdzielę, ale kozak. O, chłopie, ile to jest w ogóle przedmiotów. Ej, mocne, ej, to jest w ogóle miasteczko, gdzie cała ta rodzina mieszka, Simpsonów. Ty, co to jest? To jest zadanie? Ty, o chłopie, my normalnie robimy zadania, stary, wbijamy karnet set level expa Fortnite. I patrzcie, tu już jakaś głowa jest. A to jest ten typ, jego widać na całej mapie, okej. Czyli to, co miałem wcześniej, to w ogóle ujawniało całkowicie moją lokalizację. Jak jakiś medalion. O, to jest nowa skrzynia! O, co jest? Strzelba taktyczna fioletowa. Ej, ja nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem w Fortnite tą strzelbę. Bo zawsze było chyba tak, że była tylko niebieska, a epicka to już była totalnie inna ta strzelba, wiecie. Ona tak zupełnie inaczej strzelała. Kurde, no nawet nie jak ona się nazywała, ale wiecie, o co chodzi. Ciekawe. Dobra, w tym domu niczego nie ma specjalnego.
O, można usiąść na tej kanapie! O, chłopie, ale Hollywood! Jak stąd wyjść? O, dobra, już się bałem, że nie mam tego zbindowanego, nie? O nie! Telewizor zniszczyłem. Fuck, tu się odbywała cała scenka po evencie. Dobra, idziemy dalej. Patrz typo. O kurde, aki I'm, ale lipa. Co jest? O dobra, skopię jakiś ten. To jest jakaś Sigma, nie? Leży, ty! O, on też mnie prawie zdjął. Ej, ciekawa w ogóle meta jest w tym sezonie. Nie mam pojęcia, czym grać tak w sumie. Bo z jednej strony jest spoko ten shotgun szybki, ale z drugiej strony ta gromowa strzelba jest tak potężna, że to jest niesamowite. Wow, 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 wow. On, on ma tą broń chyba. Ja pierdzielę. I to jest fight. O kurde. Dobra, w moim boksie. Nie! Leży, nice! Ale go spredyktowałem, o chłopie. On miał tą broń, miał tą broń! To jest nowy rewolwer. Wybuchalski. Słyszałeś, to jest na pewno ta nowa broń? Ona by tak się nazywała? Wybuchalski. Co jest, jaki to ma dźwięk? Ej, Fortnite obdarował go nie ze sprzętem tego ziomka, nie? To jest niesamowite. W ogóle widzę wam przypomnę, że to jest mój drugi kanał, dlatego koniecznie go zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. I wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie, bo będziemy organizowali bardzo dużo nagrań w tym sezonie. Taki mamy zamiar, a powstał nowy Discord, więc jeżeli chcecie wziąć udział w nagrywkach ze mną, to koniecznie wbijajcie. I patrzcie, jaką mu heada daję. Ojeju, jednak mi nie daje. A jestem top trzy. Ja chcę wykorzystać tą broń. Ej, to jest woda? Ty, normalnie woda. Ty, ryby pływają. A, łowiska są, okej, można łowić normalnie. Jestem top dwa. Ej, ej, tam padli w strefie. O, tu jest typo. Ej, dobra, czekam na kopa tutaj, nie? Jak on się wychyli, taką mu listwę sprzedam. Chłop się obudzi w szpitalu. Dostał czterdzieści dziewięć. On jest stary już dead, nie? On już jest mój. Ty, co jest? Ty, dobra, lecimy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Daj, daj z tym gościem. Lecimy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. O kurde. O! Co jest? Jak mi wywinął? dwanaście H P, kurczę, gość prawie padł. I mamy kolejną rangę. Mamy. Co? Ej, nie miałem takiej sytuacji w Fortnite chyba nigdy, nie? To było tak rozpędzone, to wygląda, jakby miała być kolejna ranga. Słuchajcie, jesteśmy niestety po przerwie. Była wielka awaria Fortnite'a i serwery kompletnie nie działały przez kilka godzin. Przez to musiałem challenge zastopować, ale spokojnie, czas już się wznawia. Dobra, czas leci, to jest ostatnia moja prawdopodobnie gra, chyba że ją bardzo szybko bym skończył. Lecimy na zielony taras i ustawiłem w tym momencie sobie cały zestaw Simpsonowy. Mamy lotnię, mamy kill, mamy wszystko. Dobra, idziemy na pełnej. W ogóle pisałem z Jacobem i Manojkiem i kurde, chłopacy też są podjarani tym sezonem. No naprawdę mega się jakoś kurczę cieszę tą grą dzisiaj. Dlatego wybaczcie moje reakcje, ale naprawdę dużo nie grałem w Fortnite ostatnimi czasy, wiecie, ja dużo spędzałem czasu nad montażem i to wiele razy już mówiłem, ale w tym momencie jestem podekscytowany, bo mam zamiar dużo grać teraz w Fortnite'a, wiecie, bawić się tą grą i korzystać z tego, co nam Epic właśnie tutaj tworzy. Dlatego jestem strasznie zajarany tym i koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo to jest mój drugi kanał i będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy, czyli kebciokod, bo mało osób nas wspiera. Ej, ta skrzynka co najmniej dziwnie wygląda, nie? Jakby ją ktoś wkleił w Photoshopie tu. Ty, Chug Jug jest, co? Chłopie, wjeżdżałem przez okno. To jest tu na boksie. Leż dead, nice, mamy go. Ale go złapaliśmy, ty. O chłopie, karabin piechoty legendarny. Ej, to są takie ciekawe bronie. O, jest lipa, ty, to jest niezły fight, co się zapowiada. Piję tą mini, chłopie. Ja pierdzielę. O kurde. Nie, nie! Mamy następną rangę, mamy platynę i teoretycznie to nawet jest może dobre, bo ogólnie w Fortnite aktualnie na tym systemie rank wbija się tak głupio rangi. Ostatnia gra, została nam ostatnia minuta, żeby się zakolejkować ewentualnie do następnej gry, ale raczej już tego nie będziemy robili. Słuchajcie, polecimy na elektrownię jądrową w Springfield. Ty, ile tu ludzi leci, aka lipa. Nie grałem dwie godziny teraz Fortnite'a i zapomniałem, jaki ten sok daje, chłopie, efekty tutaj. To jest dziesięć tysięcy osób, jak ja padnę, to jest koniec challenge'u, nie? Dajcie mi jakąś broń, ja potrzebuję jakąś broń, jakąś pompę. Jak dostanę pompę, ja taki Hollywood to zrobię, dajcie mi pompę. Dobra, mam szybką pompę, może być. Jak wiecie, kiedyś w Fortnite było Steamy Stacks i Steamy Stacks to było właśnie nawiązanie do tej miejscówki. Więc to jest niesamowite, że ktoś kiedyś w Fortnite wpadł na taki pomysł i to się stało teraz rzeczywiste, nie? I co jest najlepsze w ogóle, że w tamtym sezonie było nawiązanie do, yy, do głównej postaci Simpsonów, mianowicie były donaty na tej miejscówce nadgryzione i to był taki perfidne nawiązanie, więc to jest w ogóle tak mocna historia. Jak się o tym dowiedziałem, to byłem totalnie zaskoczony. O, dobra, jest typo tutaj, patrzcie to. Piję tego biga na wszelki, żeby mieć więcej H P. Patrzcie to. I tu można się budować? Co jest? Dobra, jak miałem podsumować, ocenimy ten sezon w skali od jeden do dziesięciu, prawdopodobnie na jakąś dziewiątkę, bo jest naprawdę bardzo intensywny, interesujący, tak go bym nazwał, i przede wszystkim świeży. Daje mi on poczucie mega dużej świeżości, jestem mega podjarany tym, co nas czeka, bo przyszły sezon, przyszły rozdział będzie naprawdę prawdopodobnie jeden z lepszych rzeczy, jaką spotka tą grę, tak mi się wydaje po leakach, które mamy. Dlatego mam nadzieję, że wam się to wszystko podoba, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić następnych filmów z Fortnite'a i wbijajcie na Discorda, bo tam będą się odbywały nagrywki z tego sezonu, dlatego jeżeli chcecie wziąć udział w nagrywkach z youtuberami, ze mną i tak dalej, to wbijajcie i subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć!